To jest nowy Mercedes AMG E53. Cześć! Dzisiaj mam dla Was nie lada gratkę, bo nie dość, że jest to nowa E-klasa po liftingu, to jeszcze w wersji AMG E53, za którą bardzo serdecznie dziękuję salonowi Mercedes-Benz Autofrelik. Zacznijmy może od tego, co zmieniło się w E-klasie po lifcie z zewnątrz. Pierwszą rzeczą jest grill, który aktualnie się rozszerza, a w poprzedniej wersji tutaj się zwężał. Oprócz tego ten grill w wersji AMG zyskał te poprzeczki pionowe, które nawiązują również do innych modeli AMG. Oprócz tego został też przyprojektowany przedni zderzak. Kształt zmieniły także przednie lampy, które teraz są nieco smuklejsze, a w kloszu znalazł się pasek LEDowy, który ma przypominać inne modele Mercedesa. Na masce w każdej wersji zagościły też te dwa przetłoczenia, które bardzo fajnie wyglądają zza kierownicy. Przed liftem te przetłoczenia były dostępne tylko w wersjach AMG, a teraz są dostępne w każdej E-klasie. Moim zdaniem dzięki tym zabiegom samochód wygląda bardziej smukle i agresywnie, a oprócz tego przypomina mi jedną postać filmową. Jeśli zmiany z przodu są raczej kosmetyczne, tak z tyłu nowy model możemy poznać z naprawdę dużej odległości, bo zupełnie zostały przeprojektowane tylne lampy, które obecnie są w kształcie trójkąta i oprócz tego wchodzą na klapę bagażnika. Jest to bezpośredni zabieg, który nawiązuje swoją stylistyką do nowej linii, którą zapoczątkowała klasa A. Dla wersji 53 AMG charakterystyczne są cztery okrągłe końcówki układu wydechowego. W wersjach 63 i 63S te końcówki są o kształcie trapezowym. Oprócz tego dla wersji 53 charakterystyczna jest też ta lotka na bagażniku. Elektrycznie otwierany bagażnik ma pojemność 540 litrów i jest o 10 litrów większy niż na przykład bagażnik BMW serii 5 czy Audi A6. Oprócz tego na uwagę zasługuje tutaj taki chowany haczyk na torby z zakupami. Po boku jest też siatka na jakieś drobiazgi. A ciekawostką jest to, co możemy znaleźć pod podłogą bagażnika. Tutaj możemy sobie tak elegancko zawiesić tą podłogę na gumce. A tutaj fabrycznie znajduje się pudełko, które na pewno pomoże na organizację różnych rzeczy, organizację miejsca w ogóle w bagażniku. Tutaj mamy też taką dźwignię, którą możemy bezpośrednio złożyć fotele w drugim rzędzie. A tutaj poprzez naciśnięcie tego przycisku zamykamy bagażnik i jednocześnie może się zamknąć też samochód. A teraz zobaczcie, jak ten samochód prezentuje się we wnętrzu.
Po liftingu we wnętrzu zagościła nowa kierownica, która swoją drogą wzbudziła chyba naprawdę bardzo dużo kontrowersji wśród internautów. Tak prezentuje się kierownica w zwykłej E-klasie, a tak prezentuje się kierownica AMG, która oczywiście jest dostępna w tym egzemplarzu. Mi osobiście podoba się kształt tej kierownicy, właśnie tutaj spłaszczony na dole z logo AMG. I podoba mi się też ten trzon główny tutaj ze znaczkiem Mercedesa, ma on swój taki oryginalny kształt, tego jeszcze nie było, ale z kolei ten wieniec kierownicy moim zdaniem jest troszeczkę za gruby. Ten egzemplarz został wyposażony w fotele AMG Performance, które świetnie trzymają na boki, ale z kolei są dość twarde. Muszę powiedzieć, że wybór tych foteli musi być świadomym wyborem, bo z jednej strony są sportowe, bardziej sportowe i w ogóle pięknie wyglądają z tymi zintegrowanymi zagłówkami, ale z drugiej strony są mniej komfortowe i w dodatku kosztują ponad 20 tysięcy złotych. W E-klasie po liftingu zagościł w końcu lubiany i znany system inforozrywki MBUX. Razem z tymi dwoma 12-calowymi ekranami, z których ten środkowy jest sterowany dotykowo, może też być sterowany tutaj tym touchpadem na środku w konsoli centralnej, a także touchpadem po prawej stronie kierownicy. Podoba mi się też to, jakie informacje, w ogóle ile tych informacji może być wyświetlanych na tym wyświetlaczu za kierownicą. Ważne jest to, że tym wyświetlaczem można sterować tylko i wyłącznie za pomocą lewego touchpada na kierownicy. Fajne jest też to, że można tutaj sobie różne style widoków włączyć, także w zależności od naszego nastroju i tego, gdzie jedziemy, możemy sobie zmienić to, co jest, w jaki sposób jest to w ogóle wyświetlane na tym ekranie. Oprócz tego we wnętrzu ogromną robotę robi oświetlenie ambiente, znane też oczywiście z innych nowych modeli Mercedesa. I muszę Wam powiedzieć, że zwróciła na to uwagę chyba każda osoba, która wsiadła do tego samochodu. Jak przystało na E-klasę, która Niemcom głównie kojarzy się chyba z taksówką, jest tutaj naprawdę wygodnie. Jest sporo miejsca w ogóle, <laughs> zobaczcie, ile tutaj jest miejsca na nogi. Ja siadłem sam za sobą, mam 1,78 m wzrostu i siedzę tutaj no, bardzo komfortowo, jak w limuzynie. Oprócz tego nad głową też nie brakuje mi miejsca, mimo tego, że jest tutaj szklany panoramiczny dach, który nieco ogranicza przestrzeń nad głową. Oczywiście na środku jest podłokietnik z uchwytami na napoje. Jest tutaj też panel sterowania trzecią strefą klimatyzacji, a w tym schowku tutaj mamy dwa gniazda do ładowania USB typu C, a także jedno 12-woltowe.
A teraz czas na 5 niefajnych i fajnych rzeczy o tym samochodzie. Używanie półki do ładowania telefonu razem z napojami mija się z celem. Fotele AMG Performance wyglądają pięknie, ale niestety nie mają funkcji masażu. Cześć piesek! Cześć piesek! Oj, nie można wchodzić tutaj, piesek! <laughs> Te panele są stworzone po to, by dotykowo sterować nimi systemem inforozrywki. No właśnie, dotykowo sterować, a są wykończone plastikiem w kolorze piano black, na którym widać każdy odcisk palca. Bardzo wysoki tunel środkowy. Jakość niektórych plastików wewnątrz chyba nie za bardzo odpowiada klasie premium. Wystarczy narzekania, przejdźmy teraz do plusów. Gdy używamy nawigacji, system sam włącza obraz z przedniej kamery, gdy zbliżamy się do skrzyżowania i na żywo wyświetla animowane wskazówki, gdzie mamy jechać. Trzeba przyznać, że jest to rewelacyjna funkcja. Na telefon jest dostępna aplikacja, która może wysyłać nam powiadomienia, na przykład wtedy, jeśli ktoś będzie się próbował włamać do naszego samochodu, albo jeśli na przykład na parkingu ktoś uderzy w nasz samochód. Wtedy w powiadomieniu nawet pojawi się konkretne miejsce, w które samochód został uderzony, żebyśmy mogli to sprawdzić. Jeśli włączymy aktywny tempomat i na przykład zjedziemy na pas do skrętu w lewo, to samochód automatycznie zwolni też, przygotowując nas do tego skrętu, czyli nawet bez dotykania pedału hamulca czy gazu dalej będziemy mieć utrzymywany aktywny tempomat. Przednia i tylna kamerka skręca razem ze skręcaniem kołami. Jeśli przedni fotel będzie odsunięty do tyłu, a będziecie chcieli złożyć tylną kanapę, to wtedy przedni fotel automatycznie podjedzie do przodu. Czyżbym o czymś zapomniał? A, no tak, może pokażę Wam jeszcze, co jest pod maską. Pod maską E-klasy może pracować naprawdę bardzo dużo silników, ale w tym teście skupię się na silnikach z rodziny AMG. Jak wiecie, jest to Mercedes AMG E53, czyli najsłabszy właśnie z rodziny AMG. I ten silnik, który tutaj widzicie, to jest rzędowe, sześciocylindrowe 3.0, które generuje 435 koni mechanicznych i 520 Nm momentu obrotowego. Oprócz tego jest tutaj taki silnik elektryczny dodatkowy, który działa na zasadzie, można powiedzieć, kompresora, ponieważ przy przyspieszaniu dodaje on 22 konie mechaniczne i aż 250 Nm momentu obrotowego. Dzięki temu ten samochód przyspiesza do pierwszej setki w 4,5 sekundy. Oprócz tego są też wersje 63 i 63S i mają one odpowiednio 571 i 612 koni mechanicznych. Czas odpalić silnik!
Powiem Wam, że wrażenia z jazdy chyba każdym Mercedesem AMG są po prostu piorunujące. <laughs> Mocne wciśnięcie gazu przy praktycznie każdej prędkości powoduje wbicie w fotel, a oprócz tego redukcja biegu powoduje ciarki na plecach u chyba każdego fana motoryzacji. W ogóle skrzynia biegów, dziewięciobiegowa skrzynia biegów, dwusprzęgłowa, zmienia biegi bardzo szybko, a w trybach Sport Plus i Race przy przyspieszaniu nawet czuć takie wyraźne klepnięcie w plecy przy zmianie biegu, normalnie jak w takim rasowym samochodzie sportowym. No w ogóle przypominam, ten samochód, rodzinna limuzyna, przyspiesza do setki w 4,5 sekundy, a prędkość maksymalna została ograniczona elektronicznie do 250 km na godzinę. Za dopłatą można ten ogranicznik przenieść na 270 km na godzinę. Niektórzy narzekają, że E-klasa nawet w wersji AMG trochę pływa na drodze. Powiem Wam szczerze, że ja w ogóle nie mam takiego wrażenia. Wręcz przeciwnie, moje wrażenie jest takie, że układ kierowniczy jest naprawdę bardzo precyzyjny i można szybko wchodzić w zakręty. Ale dobra, przełączę się w tryb komfort, żeby Wam jeszcze na spokojnie trochę popowiadać o tym samochodzie. W wersjach AMG przy kierownicy znajdują się takie dwa małe panele, którymi możemy wybierać na przykład tryby jazdy. Tutaj po prawej stronie mamy dostępne tryby Comfort, Sport, Sport Plus i Race. No jest jeszcze tryb indywidualny, Individual. Po lewej stronie natomiast możemy wybierać sobie na przykład to, czy kontrola trakcji ma być włączona, czy wyłączona. Możemy nawet w trybie Comfort włączyć sobie głośniejszą pracę wydechu. Możemy też sterować tym, jakie zawieszenie ma być. Na przykład w trybie Comfort mimo wszystko na przykład możemy sobie je utwardzić. Fajnie, że te opcje są zaraz przy kierownicy, także praktycznie możemy to zrobić, nie odrywając wzroku od drogi.
Wersje AMG E-klasy są w standardzie wyposażone w napęd na 4 koła, inteligentny napęd na 4 koła 4MATIC Plus. W zeszłym roku testowałem Mercedesa AMG GLC 63S i sporo w tym teście opowiedziałem właśnie o tym, jak działają te wszystkie systemy. Także jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to koniecznie zobaczcie go zaraz po tym. Słyszałem wiele takich opinii, że E-klasa w wersji E53 AMG to po prostu idealny samochód do jazdy na co dzień. No bo dobra, z jednej strony ten samochód jest naprawdę bardzo szybki, ale z drugiej strony nie jest też tak narowisty, żeby opanowanie tego samochodu w jeździe na co dzień było jakimś problemem. Oprócz tego ten samochód może być naprawdę bardzo komfortowy, można nim podróżować na długich trasach bez większego zmęczenia, ale oprócz tego ten samochód może sprawiać mnóstwo frajdy z jazdy, takiej szybkiej, agresywnej jazdy w zakrętach. Oprócz tego, też w komfortowych warunkach mogą tutaj podróżować 4 dorosłe osoby, a w bagażniku zmieści się naprawdę sporo bagażu. Także możemy pojechać tym samochodem na wakacje i niczego nam nie będzie brakować. Samochód nie jest tak niski, żebyśmy się bali, że on nie pokona jakiejś poprzecznej nierówności, czy nie wjedzie na jakiś wyższy krawężnik. A z drugiej strony ma też tak sportowe zawieszenie, że można nim spokojnie pojechać na tor. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, w tym samochodzie jest mnóstwo systemów bezpieczeństwa, które wspomagają kierowcę, ale myślę, że w klasie premium chyba już nie muszę Wam o tym przypominać. Jak na tak mocny silnik, to całkiem przyzwoicie wypada również spalanie, które przy takiej normalnej jeździe może wynosić nawet poniżej 13 litrów. No, przy takiej mocy wydaje mi się, że to jest naprawdę świetny wynik. No dobra, oczywiście, jak będziecie mocno cisnąć, to też nie jest problem, żeby spalił ponad 20 litrów, ale chyba nie o to tu chodzi. Jeśli nie macie parcia na SUVy, to muszę przyznać, że ten samochód chyba naprawdę ma wszystko, czego potrzeba do jazdy na co dzień. Oprócz tego zaryzykowałbym stwierdzenie, że E53 można nazwać sleeperem, tak zwanym sleeperem, bo z jednej strony ten samochód aż tak bardzo się z zewnątrz nie wyróżnia, a na pewno nie jednego może zaskoczyć to, jakie ma osiągi i jak brzmi. A propos dźwięku, to nie byłbym też sobą, gdybym nie wspomniał o tym, że w tym samochodzie jest bardzo dobre nagłośnienie firmy Burmester, którym można się delektować w trybie komfort, bo w innych trybach jednak wolę słuchać wydechu.
Bardzo jestem ciekawy, jak podoba Wam się ten samochód. Dlatego dajcie znać w komentarzach w ogóle, co o nim myślicie. A właśnie, wiecie, ile to kosztuje? Troszeczkę ponad 500 000 złotych. Bardzo dziękuję salonowi Mercedes-Benz Autofrelik za użyczenie mi tego nietuzinkowego samochodu do testów. Jeśli interesuje Was oferta nawet na ten egzemplarz, to oczywiście wszystkie dane kontaktowe do salonu znajdziecie w opisie pod tym filmem. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie mi łapkę w górę. Zachęcam Was też do subskrybowania tego kanału. Do zobaczenia w kolejnych filmach.